Cześć, witam serdecznie w trzydziestym dziewiątym odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. No pora pokazać kolejny unikat z mojej kolekcji. Ta grupa, yy, ciesząca się wielkim poważaniem w świecie polskiego heavy metalu, na winylu wypuściła dwie płyty. Brakuje mi pierwszej, która jest, powiedzmy, ogólnie dostępna. Natomiast ja mam tą drugą, rzadszą. Bohaterem trzydziestego dziewiątego odcinka mojej serii jest grupa Dragon. Debiutancki album, o którym wspominałem, to płyta Horda Goga. Dalej jej szukam. Natomiast rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty przyniósł drugi i ostatni na winylu album Dragona, Fallen Angel. I tutaj właśnie tę płytę Wam w tym momencie prezentuję. Płytę wydały Polskie Nagrania, opatrzyły ją numerem S X dwa tysiące dziewięćset trzynaście. No i tutaj mamy, że tak powiem, dawkę solidnego heavy metalu. Ta płyta to już rarytas na rynku wtórnym. I Polskie Nagrania również się postarały o to, że początek lat dziewięćdziesiątych przyniósł okładki laminowane. Oczywiście bywały przypadki, kiedy w latach sześćdziesiątych również były okładki laminowane. Przykład chociażby drugi album Anny German, recital piosenek, o którym będzie również odcinek. To był rok sześćdziesiąty siódmy, Czesław Niemen, Dziwny jest ten świat. Także pojawiały się okładki laminowane. Tutaj klasyka gatunku. Heavy metal śpiewany po polsku. Oczywiście wiadomo, że Śląsk, moje, że tak powiem, moje ukochane miejsce w Polsce, aczkolwiek jestem rodowitym krakowianinem, stało nie tylko bluesem, ale i heavy metalem. Wiadomo, grupa Kat, Dragon oczywiście również. Dziś ta płyta to rarytas. Polskie teksty, w sumie siedem utworów, ale naprawdę bardzo długich jak na płytę winylową. Wystarczy spojrzeć na długość utworów. Płyta zawiera siedem utworów, ale w granicach powyżej siedmiu minut. Najkrótszy utwór na tej płycie ma cztery minuty pięćdziesiąt dwie sekundy. Generalnie rzecz biorąc, więc to był, to, to była płyta właśnie z racji tych dłuższych I złamała troszeczkę konwencję tego, że na winyl wchodzi klasyczne czterdzieści minut, dlatego że nawet jakby policzyć same minuty na tej płycie, to z samego przodu nam wychodzi czterdzieści minut, a w sumie płyta ma dokładnie czterdzieści trzy minuty i dwadzieścia sekund, więc, więc to naprawdę było dużo jak na winyl. Płyta jest absolutnym ewenementem, jeżeli chodzi o polski heavy metal. Dragon naprawdę tutaj pokazał pełnię swoich możliwości.